Słyszeliście ten zarzut milion razy. Trzaskowski to koniunkturalista. Zmienia poglądy, jak wiatr zawieje, i mówi to, co akurat chce usłyszeć elektorat. No dobra, ale czy to naprawdę cecha tylko Trzaskowskiego, czy może domena każdego polityka, który chce coś ugrać? Żeby udowodnić, jak politycy dostosowują swoją narrację do zmieniających się nastrojów społecznych, rzućmy okiem na przykład Sławomira Mentzena. 2022 rok. Polacy masowo wspierają Ukrainę. Pomoc humanitarna, otwarte granice, wzruszające obrazki z dworców. PiS i opozycja prześcigają się w deklaracjach solidarności. No a Mentzen? No cóż, w wywiadzie dla Rymanowskiego brzmi jak człowiek zachodu.
Kijowowi, Ukrainie trzeba pomagać, trzeba im przesyłać jeszcze więcej sprzętu wojskowego.
Oczywiście, że tak. W naszym interesie jest to, żeby Ukraina poradziła sobie z Rosją. Jeżeli Ukraina przegra, jeżeli będziemy mieli na granicy bardzo długiej wtedy z Ukrainą, Białorusią czy z obwodem kaliningradzkim armię rosyjską, no to będziemy kolejni w tej kolejce do wojny. W związku z czym w naszym najlepiej pojętym interesie jest to, żeby Ukraińcy obronili się przed Rosją i należy im pomagać militarnie.
W skrócie narracja 1 do 1 skopiowana z mainstreamu. Mało tego, przy tej retoryce można wręcz się pokusić o stwierdzenie, że Mentzen mówi bardzo rozsądnie. No a teraz zróbmy fast forward do 2025 roku. Społeczne poparcie dla Ukrainy w Polsce spada. Ludzie są zmęczeni tematem wojny i pojawiają się narracje o braku wdzięczności. Już mniejsza o to, czy te nastroje są słuszne, czy nie. No ale co robi Mentzen? Retoryka skręca o 180 stopni.
My nie mamy żadnego sojuszu z Ukrainą. Sytuacja jest taka.
No wydaje się, że wzajemna wymiana wojskowa jest czymś w rodzaju sojuszu.
A co ten sojusz nam daje? Co Ukraińcy nam dali poza tym, że wzięli naszą broń i amunicję?
A nie sądzi pan, że gdyby zaatakowali nas Rosjanie, to Ukraińcy by nam pomogli?
Nie mam takiego wrażenia, panie redaktorze. Absolutnie nie podejrzewam Ukraińców o to, żeby nam pomogli. Widziałem na miejscu wielką nienawiść pomiędzy ludźmi, którzy dalej kultywują morderców.
Ale jaką nienawiść do Polaków?
Oczywiście, że tak.
Nagle z retoryki, że nie możemy dopuścić do Rosji przed Przemyślem, robi się za bardzo pomagamy i nic z tego nie mamy. No i co teraz? Czy to oznacza, że Mentzen zdradził Ukrainę? No oczywiście, że nie. Po prostu robi to, co robią wszyscy politycy. Mówi to, co w danym momencie najlepiej siada jego elektoratowi. Literalnie każdy polityk dostosowuje swoją narrację do tego, co chce usłyszeć jego elektorat. Więc jeśli ktoś oburza się zmianą retoryki u Trzaskowskiego, ale nie przeszkadza mu to u jego własnych politycznych idoli, to oznacza, że nie ma problemu z koniunkturalizmem, tylko z tym, że robi to ktoś spoza jego bańki. Tyle ode mnie, ja jestem Shmoo, widzimy się jutro i dziena dla patronów oraz osób wspierających mnie na Buy Coffee.